Witamy trenera Artura Przybylaka.
Witam media klubowe.
Jaka jest rola trenera bramkarzy w drużynie seniorskiej?
Trener bramkarzy ma zadanie przygotować jak najlepiej do rundy, do sezonu, do meczu bramkarzy, bo jest to specyficzna pozycja, oraz ma wspierać trenera pierwszego zespołu w prowadzeniu zespołu, treningu i przygotowaniu całego dnia meczowego, mikrocyklu treningowego.
A jak ocenia trener grę naszej drużyny seniorskiej w tym sezonie?
Gra nie wygląda źle, można powiedzieć, że wygląda dobrze. Jeśli chodzi o tabelę, wygląda to całkiem nie najgorzej. Zajmujemy w tym momencie bodajże czwartą, piątą pozycję w tabeli. Zdarzyły się słabsze mecze, które przegraliśmy, oraz takie, w których zaprezentowaliśmy swój potencjał i udało się zakończyć zwycięsko.
A co trener ma do powiedzenia o naszych bramkarzach?
No, zebrała się bardzo fajna grupa zawodników na tej pozycji, chętnych do pracy, ambitnych, zaangażowanych, także nie mogę narzekać, pracuje mi się wyśmienicie. Mamy w drużynie trzech zawodników stricte seniorów oraz dołączają do naszych treningów zawodnicy z grup, zdolni zawodnicy z grup młodzieżowych, także bardzo fajnie to się prezentuje.
A jak okiem trenera zmienił się klub na przestrzeni lat?
W klubie jestem już chyba piąty rok bodajże. Rozpoczynałem jeszcze w klasie okręgowej. Różnica pomiędzy tamtym czasem a teraz jest kolosalna, jeśli chodzi o organizację treningu, o jakość treningu, organizację klubu. Wszystko stoi na naprawdę dobrym poziomie i jak na warunki czwartoligowe naprawdę my jako sztab i zawodnicy nie mają na co narzekać.
Dziękuję.
Proszę.